Cześć, witajcie! Dzisiaj szybki unboxing tej oto paczki. Znajduje się tam kilka akcesoriów do roweru oraz do nagrywania. Zapraszam do oglądania. W paczce znajduje się zestaw blend do nagrywania w średnicy sześćdziesięciu centymetrów. Taki uchwyt, aby zamontować kamerkę sportową lub telefon na rower. Organizer na kable oraz pilot zdalnego sterowania Bluetooth do nagrywania. Tak wygląda sam pilocik. Organizer zawiera bardzo wiele fajnych podzielonych kieszonek na przeróżne kable. Tak wygląda uchwyt do nagrywania na rower. Ostatnim elementem paczki jest zestaw blend o średnicy sześćdziesięciu centymetrów. Jest ich tutaj sześć sztuk.
Jeśli odcinek się Wam spodobał, dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Was żadne nowości i do zobaczenia w kolejnym tego typu odcinku. Trzymajcie się!